Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne strzelczyki, strzelczyki, które zasilają zacne grono moich widzów, e, subskrybentów, jak również strzelczyki, które są tutaj pierwszy raz. Zapraszam, zachęcam do wysłuchania. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba, a jeśli Wam się oczywiście spodoba, to zapraszam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Moje piękne, ogniste strzelczyki, horoskop tygodniowy, taki ekspresowy podgląd tygodniowy na tydzień, kochani, od szóstego do dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zobaczymy, jakie energie idą do Was w tym tygodniu, na co zwrócić szczególną uwagę i na co uważać. Także zaczynamy, nie gadamy. I okej, kochani, ja już tasuję karty i oczywiście powtarzam Wam tutaj jak mantrę, jest to czytanie ogólne, więc nie wszystko z Wami będzie pasować, rezonować, nie wszystko do Was będzie pasować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza, a jeśli stwierdzicie, że kompletnie nie przekaz dla Was, prawda, nie Wasza historia życiowa, nie Wasza obecna sytuacja, odsyłam do ascendentu, znaku księżycowego, Wenus, Mars i tak dalej. Dobrze, kochani strzelczyki, zaglądamy, co tam u Was w tym e, tygodniu. <laughs> Dobrze, wyzwanie dla strzelczyka na ten tydzień. Mhm. Co ciekawego w pracy, w finansach, co ciekawego w miłości i karta rada na ten tydzień. Okej. Strzelczyki. Gdzieś Wam się śpieszy w tym tygodniu, albo będzie Wam się śpieszyć. Trochę ludzi, trochę pośpiechu, trochę wydarzeń. <laughs> Dobrze, kochani, dobra. Wyzwanie dla Was, tak? Energia z zewnątrz, energia, mm, z którą trzeba się będzie zmierzyć, energia, którą trzeba będzie przyjąć, oswoić, ewentualnie pogonić ze swojego życia. Kochani, mamy rydwan, tak? Więc tak, jeżeli macie jakiegoś zodiakalnego raczka na swoim podwórku, no to tym wyzwaniem może być ten zodiakalny raczek. Będzie trzeba się z nim dogadać, będzie trzeba go zdobyć być może. Zweryfikujcie sobie, jak to wygląda u Was w życiu, więc ten raczek może stanowić wyzwanie dla niektórych strzelczyków. Ale wiecie co, kochani, w pierwszej kolejności powiem, wyzwanie na ten tydzień, kochani, zwróćcie uwagę na sprawy związane na przykład z Waszym autem, z Waszym samochodem, czy tam coś się nie zepsuło, czy tam coś nie pyka, czy tam gdzieś coś, e, prawda, się nie psuje, czy tam mechanika nie warto odwiedzić, lakiernika też również jak najbardziej. Zwróćcie w tym tygodniu uwagę, kochani, na mm, podróże, jeżeli gdzieś się wybieracie, jeżeli gdzieś jedziecie, wszystkie sprawy związane właśnie z mm, transportem, prawda, z podróżami. Tu warto na to zwrócić w tym tygodniu uwagę, kochani. Ale jeżeli nie ma tutaj raczka, nie ma żadnych podróży, nie ma problemów z Waszym autem, to kochani, Tu mam informację, że w tym tygodniu dla Was, Strzelczyki, zresztą tu dalej też mam informację, będzie mnóstwo pośpiechu. Będzie tutaj pośpiech, e, będzie, mm, wszelkie sprawy nabierają w tym tygodniu tempa i mam wrażenie, że to tempo momentami może być troszeczkę niebezpieczne, żeby Was dosłownie na zakręcie nie wywaliło z drogi, więc na to, kochani, zwracajcie uwagę, uważajcie na prędkość. Właśnie, czy w aucie, uważajcie na prędkość, jeśli chodzi o sytuację, o podejmowanie decyzji, o wszelkie działanie. Uważajcie również na, wiecie co, dosłownie emocje, które mogą w Was w tym tygodniu buzować, żeby to były czasami, nie były takie, wiecie, dosłownie działania w afekcie, prawda? Żeby warto by było czasami te emocje w sobie wyciszyć, kochani. Pośpiech i jeszcze raz pośpiech, prędkość, kochani, nieprzemyślane reakcje. Mhm. Także na to zwracajcie, kochani, w tym tygodniu uwagę. Może Wam troszeczkę się w głowie zakręcić właśnie z powodu tych tutaj wydarzeń, które mogą nabierać tempa, takich nieprzewidywanych zwrotów akcji. Tego typu akcje i atrakcje się szykują dla Strzelczyka i to będzie dla Was wyzwaniem, żeby to wszystko wcisnąć w hamulec, dokładnie, żeby wcisnąć w hamulec w odpowiednim momencie, prawda? Mhm. Nie z piskiem opon, nie z piskiem opon, chyba że będzie to, będą tego wymagały sytuacje, ale ja tu widzę, że nie do końca, ale za chwilę do tego przejdziemy. Kochani, jeszcze tutaj zadbajcie w tym tygodniu o odpoczynek, żebyście nadmiernie nie eksploatowali swojego organizmu, żebyście po prostu fizycznie dali radę, bo tutaj naprawdę wiele spraw nabiera tempa i trzeba będzie po prostu gonić, gonić, gonić te pędzące sprawy. Dobra, kochani, żeby nie przedłużać, praca. I tu, kochani, również mamy dużo pośpiechu, dużo nieprzemyślanych reakcji, słomiany zapał, kochani, dla niektórych, lub pojawia się w waszym miejscu pracy osoba młodsza, która narobi hałasu, narobi szumu, narobi takiego, wiecie, takich sytuacji, które dosłownie też będą wyprowadzały Was z równowagi. Ta osoba może Was wyprowadzać z równowagi, może być to, to, to ktoś z trygonu ognia, baran, lew lub strzelec. Jeśli macie w pracy osoba młodsza, jakiś praktykant, stażysta to może być, który no naprawdę narobi takie rozróby w miejscu pracy, że aż Wam się po prostu odechce, kochani. Mhm. Tu również, kochani, rycerz buław bardzo często lubi jecha-, jeździć w delegacje, lubi mm, poruszać się środkami transportu, więc jeszcze raz podkreślam, uważajcie w tym tygodniu za kierownicą w podróży. Zwróćcie na to, kochani, uwagę tutaj. Tu jest bardzo jasno mi się tutaj, kochani, zaznacza. Mhm. Bardzo jasno mi się tutaj e, zaznacza. Mhm. Tak jak mówiłam, w pracy, kochani, może się tutaj pojawić troszeczkę porywów, troszeczkę rywalizacji z kimś, takie, wiecie, chęć zdobycia jakiegoś awansu, jakiegoś projektu, jakiejś pracy, nawet jeśli ktoś stara się o pracę, za wszelką cenę, nie spoglądając dosłownie na to, że można poturbować po drodze innych, tak? Więc na to, kochani, zwróćcie uwagę. Tu jest, kochani, też chęć udowodnienia, chęć pokazania się z najlepszej strony, tylko czasami te chęci będą takie, wiecie, nieadekwatne do sytuacji, prawda? I żeby mi się tutaj nie okazało, że właśnie z tego powodu, że czasami Strzelczyk nie przemyśli swoich reakcji w pracy, e, czy na inne osoby, czy Na przykład, nie wiem, zosta-, zostanie Wam powierzony jakiś nowy projekt, nowe zadanie i zrobicie to po łebkach tylko po to, żeby to po prostu odhaczyć, nie przyłożycie się do tego, żeby ta praca po prostu, którą teraz zdobywacie w tym tygodniu, żeby nie okazała się tym pracą tymczasową. Wiecie, o co chodzi. Tutaj oczywiście też jest informacja, że jest praca tymczasowa dla jakiegoś strzelczyka, który boryka się właśnie z problemem znalezienia pracy i warto tutaj też byłoby tak troszkę, wiecie, usiąść sobie na dupce, <laughs> żeby, żeby, żeby mm, tą pracę być może z czasem będzie miała możliwości przedłużenia, kochani. Także tutaj zwróćcie na to uwagę. Mhm. Zwróćcie. Gdzieś być może, gdzieś być może pojawia się, dopowiemy sobie jeszcze do jej pracy oczywiście, pojawia się w miejscu pracy możliwy jakiś flirt, jakiś romans, który też rozwija się dosyć szybko, rozwija się w niebezpiecznym tempie i zaczyna przeszkadzać w miejscu pracy, czy to Wam, bo Wy jesteście świadkami tego romansu, ewentualnie no, Wy wpada, jesteście w tym romansie, strzelczyki moje drogie, <laughs> i tutaj kogoś podrywacie i ktoś po prostu tutaj też nie może, po prostu nie potrafi przymknąć na to oko i, i, i żeby tutaj no dosłownie nie, nie próbował, mm, nie próbował, nie próbował co pracodawcy tutaj informować o tym istniejącym romansie. Dobrze, zobaczmy sobie tutaj, kochani, co, o co tu może chodzić. Ech, tak, kochani, tutaj wyraźnie mm, uważajcie na słomiany zapał. Mm, uważajcie, uważajcie. Ktoś tutaj Was wyraźnie obserwuje mm, z boku, przygląda się Wam, więc jeśli jakieś tutaj romansiki, flirciki, mm, to starajcie się to jakoś bardziej ukryć. <laughs> Róbcie to najlepiej poza miejscem pracy. Starajcie się też, jeżeli ktoś tutaj romansuje i to zaczyna być przeszkadzające, też przymykajcie na to oko. Ale kochani, mam tutaj wrażenie właśnie, że są tutaj jakieś goniące terminy, E, bardzo goniące, kochani, terminy, wymagające takiej dokładności, takiego wkładu w tą pracę i e, czy dodatkowe zlecenia też u nikogo, u niektórych się pojawiają i pośpiech tutaj, nie? Takie robienie dosłownie na takiego hałataja nie przyniesie dobrych efektów, może to się skończyć troszeczkę niefajnie, więc zwróćcie, strzelczyki, w tym tygodniu właśnie uwagę na to, żeby tutaj ten pośpiech, tak, tutaj, tak jak tutaj ta pierwsza energia mówi, żebyś tym wyzwaniem jest pośpiech, żeby umieć wcisnąć hamulec tam, gdzie trzeba. Ostrożności nigdy za wiele, kochani. Dobrze, kochani, i miłość. I właśnie, i w miłości mamy kolejnego pędzącego rycerza, który czasami mm, dosłownie zanim pomyśli, to już zrobi albo już powie. W miłości, kochani, mam wrażenie, że być może tutaj ten pośpiech, ten pęd, te, wiecie, zmieniające się dosłownie co chwileczkę sytuacje, natłok wydarzeń. Mam wrażenie, że w miłości ktoś będzie próbował odreagować wszelkie frustracje na swoim partnerze, na swojej partnerce. No, tutaj takie impulsywne, nieprzemyślane słowa czasami mogą paść, troszeczkę kłótliwości, złośliwości, takiego, takich wbijania w szpilek pojawia się również w, w związkach.
No żeby nie było tak, że w tym tygodniu ktoś dosłownie się wkurzy, będzie się wyładowywał na swoim partnerze, partnerce, czy to Wy, czy Wasz partner, partnerka, wy oczywiście zweryfikujecie sobie to, żeby po prostu nie było tak, że wyjdzie, kłapnie drzwiami i jeszcze coś tam będzie mruczał pod nosem, prawda? Także na to uważajcie. Ehm, też właśnie na takie gwałtowne, nieprzemyślane reakcje. Dla singli, kochani, z kolei tutaj jest informacja, że spotykacie kogoś, kto bardzo będzie na Was na, dosłownie naciskał, tak? To będzie taki nacisk, będzie taki zaborczy, że Wy być może jesteście niegotowi jeszcze na związek, na jakąś tę relację lub ta osoba po prostu Wam z jakiegoś powodu nie odpowiada, bo jest taka, taka, taki, taki ekstrawertyk, prawda? Tak robi dużo szumu wokół siebie i Wy tutaj próbujecie tej osobie mm, dać do zrozumienia, nie, nie chcę, nie interesuje mnie taka relacja, w której co, ciągle coś się dzieje i tutaj wybuchasz jakimiś dziwnymi e, emocjami, czy masz jakieś dziwne pomysły, nie do końca bezpieczne i ta osoba będzie zaborcza, będzie naciskać i strzelczykowi tu może być troszeczkę źle, tak? I może być troszeczkę źle. Dobra, sprawdźmy sobie jeszcze tą miłość, kochani. No, tu się dzieje, tu się u Was dzieje w tym tygodniu. Nie będzie nudy, powiem tyle. <laughs> Na nudę narzekać strzelczyki w tym tygodniu nie będą. Mhm. Zobaczmy sobie jeszcze tą miłość, sprawdźmy sobie ją, kochani, dokładnie. Hmm. Dobra. Dobra. Księżniczka kielichów, kochani. To jest ogólnie dobra karta, ale wiecie co, w kontekście całego tutaj przekazu, dla mnie to jest informacja wyraźnie. Brak panowania nad emocjami. I ja się wcale nie dziwię, bo tu się będzie dużo działo, tak? Tu tyle będzie spraw do załatwienia, dosłownie w jednej chwili, że ktoś tu w pewnym momencie wybuchnie. Czy to strzelczyk na swojego partnera lub partnerkę, czy to właśnie partner, partnerka na strzelczyka, bo tu się będzie dużo działo, prawda? Um, I taki ktoś tutaj nadwrażliwy, taki właściwie niepewny, ja nie wiem, czego chcę, ja nie wiem, co czuję, ja się denerwuję z byle powodu. Tu warto troszeczkę takiego, wiecie, stoickiego spokoju zastosować, tak? Warto tutaj, tu właśnie, w związkach, wszędzie zresztą w tym tygodniu strzelczyki, warto wcisnąć hamulec w odpowiednim momencie, bo tutaj mogą paść niefajne, nieciekawe słowa. Jeśli chodzi o singli, kochani, no to tu też jest taka osoba, być może, no, no mówię, być może się zakochała ta osoba w Was, tak? Ale ona tak naprawdę nie do końca tutaj sobie ogarnia, czy to jest miłość, czy po prostu jesteście wyjątkowym takim, no wiecie, <laughs> smacznym kąskiem, takim, nie wiem, trofeum do zdobycia, prawda? I tak już tak właściwie buja ta osoba, sama nie wie, czego chce i, i, i warto tutaj w tej miłości też te emocje opanować. I właśnie, kochani, strzelczyki, i tu jest rada. Rada, postarajcie się w tym tygodniu wyciszyć. Najlepiej to wycofać się, odizolować od całego świata, włączyć tryb samolotowy, nie dopuszczać do tych konfliktowych sytuacji. Tu jest sporo też ludzi, tak? Odizolować się od tych ludzi, dać do zrozumienia, dajcie mi święty spokój, ja sobie muszę swoje życie poukładać, tu jest za szybko, za prędko.
Takie, wiecie, stoicki spokój, opanować te emocje, bo tu mogą być różne akcje i atrakcje z tego powodu, więc strzelczyki, postarajcie się wyciszyć, znaleźć taką izolację, mur jakiś zbudować, przed, zwłaszcza przeciw osobom, które będą próbowały wyprowadzić Was dosłownie z równowagi. Tak jak mówiłam, może być to raczek jakiś zodiakalny, tak? Tutaj skorpion, może to być, mogą to być rybki lub jakiś ognisty znak, kochani, jakiś ognisty lew, baran, strzelec, więc na to zwróćcie uwagę, kochani. Strzelczyki, jeżeli macie kogoś starszego, nie wiem, dziadek, tata, jakiś wujek, ktoś taki, kto swoje przeżył, swoje wie i ufacie tej osoby, warto też by było z tą osobą starszą w tym tygodniu porozmawiać. Ta osoba na pewno da Wam jakieś takie fajne, słuszne rady na to, jak sobie poradzić z tym pędem życiowym w tym tygodniu. Będzie się działo, strzelczyki, więc trzymam tutaj kciuki za Was. Mhm, będzie się działo. Dobra, zobaczmy, kochani, co radzą jeszcze aniołki, jaki kluczyk, może tutaj coś nam rozjaśnią, coś. Obdaruj miłością siebie i innych. Przede wszystkim właśnie, strzelczyki, obdarujcie w tym tygodniu miłością samych siebie. Ja wiem, że czasami buzują emocje, ja wiem, że czasami trudno nadążyć za pędem życia, który tutaj niestety albo istety <laughs> e, przyspieszy wyjątkowo w tym tygodniu. Obdarujcie siebie miłością, nie pozwólcie właśnie mm, dać się sprowokować komukolwiek, czy to innym ludziom, czy właśnie temu wszechświatowi. Obdarujcie miłością, wyciszcie się i pokażcie też tym osobom, które będą też takie troszeczkę, wiecie, hałaśliwe w Waszym życiu w tym tygodniu, że też szanujecie te osoby jak najbardziej, czy tam miłujecie, czy lubicie i chcielibyście, żeby po prostu to wszystko tak fajnie w pewnym momencie się wyrównało, prawda, żeby ta równowaga pomiędzy emocjami i wydarzeniami, żeby została zachowana w tym tygodniu. Także strzelczyki, bardzo mocno trzymam za Was kciuki, przed Wami bardzo atrakcyjny, znaczy bogaty w atrakcje, bardzo zmieniający się szybkie i prędkie tydzień, więc tutaj potrzeba wyciszenia i potrzeba znalezienia złotego środka właśnie na to, żeby sobie z tym wszystkim poradzić. Ale jeśli pamiętacie, obdarujecie miłością samych siebie, no to e, i miłością innych i, i pokażecie, że nie, ja nie chcę się kłócić, ja chcę, żeby była zgoda, to myślę, że tydzień będzie udany i piękny. Także życzę Wam pięknego tygodnia, życzę powodzenia, trzymam kciuki i uważajcie też, uważajcie w podróży. Zwróćcie uwagę na te podróże, delegacje, wyjazdy, jeśli się gdzieś wybieracie i no, przegląd aut, auta, prawda, też by się przydał w tym tygodniu, jak najbardziej. Także kochani, trzymam naprawdę za Was mocno kciuki. Mam nadzieję, że wszystko zakończy się pozytywnie. Mam nadzieję, ja wiem, że zakończy się pozytywnie. Także trzymajcie się cieplutko, nie dawajcie się, nie dawajcie się tym emocjom. <laughs> I będzie dobrze. Także, o, także życzę Wam pięknego tygodnia, kochani. No i co? My widzimy, słyszymy się niebawem, a ja tymczasem żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!